Witam w kolejnym odcinku kanału AlarmySklep. Dzisiaj powiemy sobie kilka słów i wstępnie zaprogramujemy stację bramową D S K V sześćdziesiąt jeden trzynaście W P E jeden od Hikvision. Zapraszam do krótkiej prezentacji. Nasze prezentowane urządzenie to stacja bramowa jednoabonentowa. Posiada wbudowaną kamerę dwa megapikseli, wbudowany głośnik oraz mikrofon, jeden przekaźnik oraz oświetlacz I R do trzech metrów. Dodatkowym atutem urządzenia jest wbudowany czytnik kart oraz wbudowany interfejs Wi-Fi. Stopień ochrony to I P sześćdziesiąt pięć. Możemy zasilać ją poprzez zasilanie dwanaście woltów prądu stałego oraz poprzez P O E. A teraz zapraszam do konfiguracji urządzenia.
Zaczynamy wstępnie programować stację bramową. Tak jak widzimy przez program S A D P aktywujemy sobie standardowo urządzenie, zaznaczamy nasze urządzenie, wpisujemy hasło, potwierdzamy i aktywacja. OK. Możemy uruchomić sobie od razu uzyskiwanie automatyczne adresu I P. My wpiszemy sobie ręcznie. Po wpisaniu oczywiście potwierdzamy hasłem i zatwierdzamy. Mamy monit o tym, że modyfikacja przebiegła pomyślnie. I przechodzimy do przeglądarki. Wpisujemy adres I P urządzenia. OK, mamy. Wpisujemy nazwę użytkownika, czyli admin i hasło, które wpisaliśmy przy aktywacji. Logujemy się do urządzenia i sprawdźmy, czy nasze urządzenie działa. OK, wyświetla nam obraz, tak więc wszystko jest w porządku. E, przejdźmy do konfiguracji.
W pierwszej zakładce ustawiamy język. Zmieniamy oczywiście na polski. Zatwierdzamy tak, abyśmy mieli język polski w naszej stacji bramowej. Przejdźmy sobie do ustawień sieci i mamy podstawowe ustawienia. Tu mamy adres I P, który ustawiliśmy przez program S A D P. W trzeciej zakładce sieci mamy miejsce do wpisania sieci Wi-Fi. Oczywiście możemy zasilić kamerę poprzez zasilacz dwanaście woltów i połączyć ją z naszą siecią bezprzewodową dwa przecinek cztery gigaherca. Przejdźmy sobie do zaawansowanych opcji sieci i w tym miejscu mamy połączenie przez Hik-Connect. Zmienimy sobie hasło do autoryzacji urządzenia w programie Hik-Connect. Zapiszemy. OK. W tym miejscu mamy status online, czyli jest wszystko w porządku. Kamera, stacja bramowa, przepraszam, jest połączona z internetem. A teraz przejdźmy do ekranu telefonu i dodamy sobie urządzenie do naszego konta. OK, widzimy ekran telefonu. Uruchamiamy aplikację Hik-Connect. Po zalogowaniu naciskamy Dodaj urządzenie. Dzisiaj posłużymy się numerem seryjnym urządzenia. W prawym górnym rogu mamy taki ołóweczek. Naciskamy na niego. Dodawanie typu domena Hik-Connect to zostaje i wpisujemy numer seryjny. Mamy go na pudełku oraz na urządzeniu, na naklejce. Zapisujemy w prawym górnym rogu. OK, znalazło nam naszą stację bramową. Klikamy dalej i wprowadzamy kod weryfikacyjny, który wpisaliśmy w ustawieniach sieci. My sobie oczywiście ustawiamy proste hasło i zatwierdzamy OK. Dodawanie zostało ukończone. Naciskamy dalej. Mamy miejsce do wpisania nazwy. Zostawimy sobie standardową nazwę i urządzenie jest już dodane. Sprawdźmy, czy działa. Ok, wszystko jest w porządku. Klikniemy wstecz. I teraz ważna sprawa. Co musimy zrobić, żeby przychodziły do nas powiadomienia? Musimy nacisnąć opcję urządzenia i mamy opcję pośrodku powiadamianie. Standardowo jest to wyłączone. Uruchamiamy.
I w tym momencie będziemy dostawać powiadomienia, jeżeli ktoś naciśnie przycisk dzwonienia. I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do zadawania pytań w komentarzach bądź mailowo lub telefonicznie. Subskrybujcie nasz kanał. Będziemy dodawać coraz to nowsze informacje, nowinki, będziemy Wam pomagać. A w następnym odcinku pokażę, jak udostępnić innej osobie urządzenie. Do zobaczenia, cześć.